Zgłosiłem projekt do Nocy Kultury, która odbędzie się 6 czerwca 2026 roku. No i jest to troszkę kontrowersyjne albo ryzykowne, bo do tej pory jak zgłosiłem coś, to zawsze to przyjmowano, ale tym razem wysłałem zgłoszenie projektu Co to będzie? I tam napisałem, że zrobię broszurkę, gdzie będą zapowiedzi prac, które opublikuję we wrześniu, czyli właśnie z okazji moich urodzin, albo w okolicach powiedzmy września, czyli można powiedzieć późnym latem, plus informacja o tej antologii, do której zbieram pracę. Nadal nie dostałem żadnej pracy spełniającej kryteria, także nie jest to jakoś, że mnie zalały zgłoszenia, ale nie ma problemu. Za to zrobiłem już jedną serię prac, czyli 500 właśnie stron ma taki projekt. Chyba nie ma jeszcze tytułu, może jakiś tam jest, może zanotowałem, ale generalnie zamierzam kilka rzeczy zrobić. Może też płytę nagram, może dwie płyty, albo po prostu wrzucę na Bandcamp, może w ten sposób, czyli albumy na Bandcampie, jeden z poezją dźwiękową, drugi z muzyką taką elektroniczną czy instrumentalną. No zobaczymy. Generalnie zgłosiłem projekt do Nocy Kultury, zobaczymy, czy przyjmą i potem jak to pójdzie.